Witam po przerwie zimowej. Niestety, ale byłem zmuszony zrobić upgrade lodówki ziemnej. Było to spowodowane kilkoma błędami, które popełniłem w trakcie jej wykonania. Tak się prezentowała w tamtym roku. Wydaje mi się, że ładnie wyglądała i była funkcjonalna. Ale niestety na początku sezonu okazało się, że do środka dostała się woda, prawdopodobnie z roztopionego śniegu, co spowodowało zgnicie półek w środku. Były one wykonane z płyty meblowej, co było błędem. Postanowiłem, że zacznę od zabezpieczenia lodówki z zewnątrz przed kosiarką, więc podkopałem całą rurę. W wykopie zrobiłem mały szalunek, do którego powrzucałem kilka kamieni, kilka prętów. Całość zalałem betonem. Zrobiłem kilka rowków, aby uzyskać efekt kostki. Następnie wyrównałem teren dookoła i dosiałem trochę trawy. Nowe półki wykonałem z podstawek od doniczek. Powycinane fragmenty pomogły mi w dopasowaniu ich do rury. Przymocowałem je za pomocą śrubek z nakrętkami. Na pokrywę lodówki zamontowałem kolejną podstawkę pod doniczkę. Pomalowałem ją i nawierciłem trzy otwory, tak aby nadmiar wody miał którędy odpływać. Środek wypełniłem mchem, który znalazłem na działce. Beton wyczyściłem i również pomalowałem. A tak wygląda efekt końcowy. Jeśli spodobał Ci się ten filmik, zapraszam do subskrypcji kanału. Każda subskrypcja sprawia mi ogromną radość. Zapraszam również do obejrzenia innych moich filmików. Może coś Cię zainspiruje. Do zobaczenia wkrótce.